Na zwykłym skrzyżowaniu, gdzieś w rejonie punktu, który mógł być punktem kontroli drogowej, bądź też jednym z umocnień na prędce zbudowanych, pojawiający się sztabowy Kübelwagen sugerował przekaz informacji z ostatniej chwili. Oficer trzydziestego siódmego Pułku Grenadierów Pancernych, przemieszczający się tymżeż pojazdem, czekający na meldunek z rozpoznania motocyklowego, wiedział już, że w tym świstku papieru znajduje się decyzja odnośnie losu jego i jego pododdziału. Wiadomo już było, że amerykańskie czołgi drugiej Dywizji Pancernej przełamały niemiecką obronę na wysokości prawego skrzydła, ale nie wiedziano nic precyzyjnie, czy w rejonie skrzyżowania na południe od Carentan można spodziewać się piechoty, wozów bojowych czy kogokolwiek w przypadku przeciwnika. I właśnie wtedy, kiedy w tym sielskim obrazku padły pierwsze sygnały, kiedy wychodząca za licznych bocage żywopłotów amerykańska piechota spadochronowa otworzyła ogień. Widać było, że element zaskoczenia nie powiódł. Pierwszy żywioł obrata, tych, którzy kilka dni temu rzucani byli na spadochronach, wyposażeni tylko w lekką broń, natrafił na ogień niemieckiej obrony. Stanowisko z M G trzydzieści cztery prowadząc ogień w stronę tych wynurzających się z lasu starało się za wszelką cenę powstrzymać obrazek, który mógł być dla większości z nich ostatni. W lesie stacjonująca jednostka, która należała do resztek wspomnianego batalionu pancernego, dysponując niewielkim zapleczem, wysunęła to, co jeszcze miała. A zatem, kiedy z lasu wynurzyła się kuna, niszczyciel czołgów typu Marder, wiadomo już było, że przeciwnik ma przewagę, atakujący coraz więcej kolegów, coraz więcej rannych, coraz częściej słyszano odgłosy pomocy, coraz częściej, coraz częściej.
Left fifty, twelve seventy-five. Yes, left fifty, twelve seventy-five.
Ale kiedy naprzeciw siebie widzi się przeciwnika dysponującego artylerią i kiedy działo sto siedemdziesiąt pięć milimetrów strzela ogniem na wprost, a kiedy Odłamki ze szrapneli pokrywają bezpośrednio pole walki, a liczba strat jest coraz większa. Ilu z nich modliło się wtedy po raz ostatni? Ilu z nich, widząc rozwijającą się niemiecką piechotę wysypującą z transportera opancerzonego, miało jeszcze nadzieję, że zobaczy kiedyś swoje Kansas bądź Iowa. Ale radio, radio wymagało niczego innego, tylko kontaktu z zapleczem. Bo gdzieś tam wstecz padały meldunki o treści: jak najszybciej dajcie nam wsparcie. Gdzie jesteście? Jak najszybciej dajcie nam wsparcie. A potem było w eterze już tylko i kiedy za prawego skrzydła wynurzył się pojazd pancerny będący zwiastunem jednostek drugiej Dywizji Pancernej, wówczas sytuacja i szanse się wyrównały. trzydziestosiedmiomilimetrowy pocisk pomknął w stronę pojazdów niemieckich. Pierwsze trafienie, uszkodzenie. Drugie trafienie, okazało się, że marder był unieruchomiony, a ogień broni maszynowej prowadzony przez transport opancerzony, za którego zaczęła wycofywać się piechota czwartej dywizji, był skuteczny. Tu już nie chodziło o to, kto będzie szybciej. Tu chodziło o to, kto szybciej wyjdzie z tego starcia jako zwycięzca. W ostatniej chwili ratowanie życia tych, którzy jęcząc prosili błagalnym głosem. Wnętrznościami przyłonili na wierzch. W chwili, kiedy kulili się do ziemi obok tych, którzy już nie oddychali. A jedyne, co pozostawało, to atakować, bo dym wynoszący się za Mardera był coraz bardziej gęstym, ale dawał również osłonę tym, którzy broniąc się, padali jeden po drugim. siedemnasty Batalion Pancerny jeszcze kwadrans wcześniej znajdował się z przewagą, ale wykorzystanie zarówno transportera, jak i Panzerfausta celem zniszczenia atakującego podjazdu amerykańskiego był niewykonalny. Do walki na najbliższą odległość, na na kolby, praktycznie w odległości, która zmieniała się z minuty na minutę. I to właśnie wtedy, pod Carentan, na skrzyżowaniu tamtejszych dróg, się zapisało po raz kolejny. Zupełnie inny scenariusz. Jeszcze kilka strzałów, jeszcze pocisk trafiony.
Kolejny kamień, do którego trzeba dojść jak najbliżej, ale broniący się przeciwnik, pomimo tego, że ponosił straty, miał za sobą doświadczenie. To nie były oddziały, które były w walce od miesiąca. Miały za sobą trzy fronty i ponad trzy lata walk. I pomimo tego, że straciły oparcie w pancerzu, wiedziały, co może je czekać w chwili, kiedy dostaną się do niewoli. I kiedy na polu walki niesie się pomoc natury, kiedy przynosi się tą nadzieję na końcówkę życia, kiedy krew, podtrzymanie tętna jest niczym innym, tylko próbą zdominowania tego, że walka z Thanatosem może być jeszcze wygrana, to wtedy właśnie zdobywali swoje pierwsze szlify. Wtedy przestawali być żółtodziobami. O godzinie piętnastej siedem meldunek, który został nadany do sztabu generała Omara Bradleya, mówił: skrzyżowanie w rejonie Carentan zostało oczyszczone. To był tylko dokument sztabowy. A realia pokazywały wyraźnie kilkadziesiąt ciał, kilkunastu jęczących, błagających o to, żeby ktoś pomógł, kilka spalonych pojazdów, a za nimi szedł cały pułk, a potem cała dywizja. A do Paryża było zdecydowanie bliżej. I jeżeli wyobrażaliście sobie Państwo, że będzie to scena natury filmowej, kręcona w oparciu o sztywny scenariusz, to byliście Państwo w błędzie. A jeżeli dostrzegacie Państwo w tym obrazie, jak szybko ulatywało życie ciała, które miało dwadzieścia parę lat, to można tylko i wyłącznie pochylić głowę nad tym, że stwierdzając, kino niejednokrotnie kłamie, a batalie odtwarzane w ten sposób uczą. A jeżeli uważacie Państwo, że jakiś ruch z Państwa strony należy się tym, którzy to odtworzyli, teraz.
Mecenatem inscenizacji był Dariusz Luberda. I dlatego historii trzeba uczyć na żywo. Dlaczego trzeba pokazywać jej inne obrazy, te bardziej dramatyczne, jakżeż często drastyczne? Dlatego, że tylko w podręcznikach historii to wszystko jest ubrane w piękne słowa, mówiąc o triumfie, zwycięstwie, a na końcu o stratach. Inaczej pracuje umysł, kiedy takie obrazy rozbudzają to, co każdy z Państwa posiada. Ten dar nazywa się wyobraźnią. Ze scen batalistycznych, które dziś rozgrywane będą, nawet w chwili, kiedy niebo płacze, pierwsza jest za Państwem. A teraz dajcie Państwo im co najmniej pół godziny czasu, aby umysł i ciało okrzepły.